Cześć Wam, dopiero co wstałem i pokażę Wam dzisiaj cały dzień i pokażę w nim moje nawyki życiowe, to znaczy nawyki treningowe, nawyki aktywnościowe i nawyki żywieniowe, więc na pewno coś z tego wyciągniecie dla siebie, tak żebyście mogli skutecznie kształtować sylwetkę przez cały rok. Jeśli to, co robię po przebudzeniu, to w jaki sposób kontroluję swoje postępy, na przykład wchodząc na wagę. I tutaj należy traktować to z dużym przymrużeniem oka i trzeba pamiętać o tym, że masa ciała to nie oznacza tkanka tłuszczowa. Waga może się zmieniać, może się wahać, mogą być 2 kg więcej jednego dnia, 2 kg mniej drugiego. To zależy od tego, ile mamy treści jelitowej, od tego, jak spaliśmy, ile mieliśmy stresu w życiu, od retencji wody podskórnej, więc masa ciała jest pojęciem dużo szerszym niż redukcja tkanki tłuszczowej, więc to należy traktować z przymrużeniem oka, ale waga jest pomocnym instrumentem do tego, żeby obserwować tendencje, w którym kierunku zmierzamy. Jeżeli w dłuższej perspektywie, na przestrzeni 2-3 tygodni ta waga sukcesywnie spada, to najprawdopodobniej idziemy w dobrym kierunku. Jeżeli rośnie, to najprawdopodobniej jesteśmy na surplusie, ale pojedyncze ważenie nie ma aż takiego przełożenia, więc traktujcie to jako pewnego rodzaju element układanki, a nie całe puzzle. I kolejny element, czyli przypadłość typowego fitnessiaka, check form w lustrze. Sprawdzam, jak to wygląda, jak to się prezentuje. No i tutaj należy pamiętać o tym, że od rana będziemy wyglądali najlepiej, jeżeli chodzi o wypchanie brzucha i zaskakująco wiele osób ma z tym problem i piszą do mnie na przykład, że pod wieczór mam taki wypchany brzuch i o co z tym chodzi. No tak, no bo ten pokarm, który zjadłeś, a to jest 2-3 kg czasem, zależy od objętości, no gdzieś musi się zmagazynować i gdzieś musi być. Więc to jest logiczne, że ten brzuch będzie bardziej wypchany pod wieczór, natomiast od rana też mamy mniejszą pompę mięśniową, to też jest naturalne. No ale jeżeli patrzymy na siebie w lustrze rano o tej samej porze na czczo, to jest to kolejny element układanki, w którym kierunku zmierzamy, czy idziemy w dobrą stronę, czy też może nie. Kolejny nawyk, który mam, to to, że nie jem od razu po przebudzeniu, tylko jem na 4 do 5 godzin po wstaniu. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, w pierwszej połowie dnia mam mniejszy apetyt, więc to jest kolejna zasada, że jem wtedy, kiedy jestem faktycznie głodny. Po drugie, w pierwszej połowie dnia jestem bardziej zabiegany i nie mam czasu na przygotowywanie posiłków, więc spycham ten obowiązek na później w ciągu dnia. Po trzecie, wolę zjeść rzadziej, ale bardziej objętościowo i odejść od stołu najedzonym. I to wszystko sprawia, że taki system, w którym jem później po przebudzeniu, jest dla mnie odpowiedni, ale uwaga, bo nie jest to jakieś magiczne rozwiązanie, coś co spowoduje, że nagle magicznie zrzucisz zbędne kilogramy, tylko jest to pewien system, który może Ci odpowiadać albo nie.
Więc możesz jeść śniadania, nie musisz, dostosuj ten element pod siebie. Natomiast w głównych posiłkach dbam o to, żeby jeść nie mniej niż 20-30 gramów białka, dlatego też do owsianki dodałem <laughs> twarożek domowy i bardzo to rozwiązanie polecam. Mam też porcję zdrowych tłuszczy, no i owoce. Można też dodać jabłko, może jeszcze się skuszę. Staram się nie podjadać pomiędzy posiłkami głównymi, natomiast czasami jest tak, że wiem, że nie dotrwam do kolejnego dużego posiłku, a mam bardzo ochotę na jakieś słodycze, wiecie, tak mnie nosi. I na taką okazję mam przygotowane i pod ręką batoniki proteinowe. Tutaj mogą być dowolne, ja akurat mam jakieś kupione w Biedronce. Natomiast taki batonik raz, że zaspokaja ochotę na zjedzenie czegoś słodkiego, czegoś dobrego, więc mamy to zaspokojenie psychiczne. Po drugie, dostarczamy białka, więc też bardziej się tym najemy niż takim standardowym batonem. Po trzecie, ma mniejszą ilość cukrów, więc to też wpływa na gospodarkę cukrową, mamy mniejszy wyrzut insuliny, mniejszy wyrzut cukru, potem to mniej radykalnie i gwałtownie spada, więc to też sprzyja kontroli łaknienia. Dlatego same plusy i polecam mieć coś takiego na czarną godzinę. Oczywiście zwykłe ciastka czy zwykła czekolada to również może znaleźć się w Waszej diecie, jeżeli macie na to kalorie. Natomiast ja wiem, że ostatnio mam problem z kontrolą łaknienia, więc stawiam na coś, co bardziej mnie nasyci. No ale koniec końców chodzi o ogólny bilans kalorii, więc jeżeli zjecie zwykłą czekoladę, to też oczywiście nic się nie stanie, ale jeżeli możecie, to coś takiego pod ręką może Wam uratować dzień pod względem sytości. Nawet przy jedzeniu czegoś takiego małego jak baton, robię to jak najwolniej się da. To znaczy ze spokojem staram się zatrzymać, delektować, powoli gryźć, tak żeby jeszcze bardziej się tym sycić psychicznie, jak i fizycznie, bo jak pokazują badania, takie podejście również wpływa na subiektywne postrzeganie głodu. I taka chwila zatrzymania w ciągu dnia to też jest taki aspekt medytacyjny, pozwala oczyścić umysł z natłoku różnych spraw, obowiązków i myśli, które nas na co dzień przygniatają, więc zdecydowanie polecam wykorzystać przerwę właśnie na to, żeby chwilę pobyć w chwili obecnej. Kolejnym moim nawykiem jest to, żeby zawsze pod ręką mieć butelkę wody gdzieś w zasięgu mojego wzroku na biurku, dzięki czemu pamiętam, żeby małymi łyczkami nawadniać się przez cały dzień. Jest tutaj również kawa, czasami są to napoje typu zero. W momencie, kiedy właśnie mam ochotę na coś dobrego, albo coś podjeść, albo łapie mnie mały głód, wtedy spożycie kawy czy napoju typu zero ratuje mi dzień. Więc czasami również tego typu płyny znajdują się tutaj u mnie na biurku. No ale ważny jest ten nawyk, żeby pamiętać o odpowiednim nawodnieniu i żebyście mieli to gdzieś w zasięgu swojego wzroku. I kolejny nawyk, który mam, który jest nieoceniony, to to, że robię nie mniej niż 10 tysięcy kroków dziennie liczone na opasce.
I dla mnie spacer to jest jedna z najlepszych form aktywności, jeden z najlepszych nawyków, jakie można mieć. Redukuje stres, przyspiesza krążenie, polepsza nastrój, przyspiesza metabolizm, kolokwialnie mówiąc. W międzyczasie można się czegoś pouczyć na słuchawkach, posłuchać jakiegoś podcasta, wykładu, pouczyć się języków albo po prostu doceniać piękno przyrody. Akurat mamy bardzo mroźną pogodę, śnieg spadł i wygląda to fantastycznie, więc nie ma nic lepszego niż spacer, ale też to nie musi być dodatkowa aktywność, bo część osób powie, że nie ma czasu robić aż tyle kroków. Na pewno się da, nawet jeżeli masz pracę siedzącą, postaraj się pamiętać o tym, żeby wstawać od komputera, przejść się po pomieszczeniu, możesz zaparkować samochód trochę dalej niż zwykle, albo w ogóle odstawić samochód i wyjść trochę wcześniej i zrobić sobie tą dodatkową przyjemność w postaci spaceru. Możesz również pamiętać o tym w ciągu dnia, żeby jak w momencie, kiedy widzisz schody i windę, to jednak wybrać te schody, dzięki czemu znowu dodatkowo nabijasz tą aktywność i to zsumowane da 8-10 tysięcy kroków, co jest jak najbardziej zdrową ilością. Zdecydowanie to polecam. Ja idę dalej.
Mamy już godzinę 22. Staram się zasypiać około godziny 23. Wiadomo, nie zawsze to wychodzi, ale w momencie, kiedy jestem w stanie utrzymać regularność zasypiania i wstawania, to jest to świetny nawyk do pielęgnowania. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. Kolejnym nawykiem jest to, że właśnie odkładam wszelką elektronikę, więc to są ostatnie chwile tego vloga. Nie będę już patrzył w ekrany, które emitują światło niebieskie, bo to też utrudnia zasypianie. Dlatego na godzinę przed zaśnięciem staram się medytować albo czytać książkę, coś, żeby też uspokoić swój umysł, żeby ten czas zasypiania był jak najkrótszy. I w pokoju mam ciemno, są rolety, mam też bardzo cicho, ale jakby co, to też mam gdzieś zatyczki pod ręką, więc bardzo mocno dbam o ten aspekt snu. Jest to niezbędny element oprócz diety i treningu, żeby cieszyć się dobrym zdrowiem, dobrą sylwetką, dobrym nastrojem też w ciągu dnia, więc polecam Wam się do tego przyłożyć. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli się podobało, łapka w górę, komentarz i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, cześć!